Dzień dobry. Pierwsze myśli po przebudzeniu kształtują cały dzień. Większość ludzi budzi się myśląc o problemach, zadaniach, stresach. Ale dzisiaj nauczysz się czegoś transformującego. Budzenie się z wdzięcznością, która całkowicie zmienia perspektywę. Pierwszy list Tesaloniczan 5, werset 18 nakazuje: za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Za wszystko, nie tylko za dobre rzeczy, ale dosłownie wszystko. Dziękujcie to nie sugestia, ale nakaz. Taka jest wola Boża, nie opcja. W Chrystusie Jezusie względem was personalizuje to dla ciebie konkretnie. Przygotuj swoje serce, które może budzi się z narzekaniem. Dzisiaj odkryjesz moc wdzięczności, która otwiera niebiosa. Nie czekając, aż wszystko jest doskonałe, ale dziękując pomimo wszystkiego o świcie. Za wszystko dziękujcie. To radykalne polecenie. Panta w Grece znaczy absolutnie wszystko bez wyjątku. Nie za niektóre rzeczy, ani za większość, ale za wszystko. Dziękujcie to Eucharisteo, być wdzięcznym w każdej sytuacji. Taka jest wola Boża, eliminuje wątpliwości. To nie jest sugestia ani rada. W Chrystusie Jezusie kwalifikuje, przez Niego i w Nim ta wdzięczność jest możliwa. Względem was czyni osobistym. Nie ogólna zasada, ale konkretnie dla ciebie. Dzisiaj, gdy się budzisz, wola Boża jest, abyś dziękował zanim cokolwiek innego. Wszystko obejmuje trudności wczoraj, wyzwania dzisiaj, niepewności jutra. Tego poranka, zanim rozważysz problemy, zacznij od dziękczynienia. Wdzięczność nie czeka na doskonałość, ale dziękuje w każdej sytuacji. Gdy zaczynasz dzień dziękując, perspektywa się zmienia radykalnie od razu. Psalm 100, wersety 4 i 5 instruują: Wchodźcie w bramy Jego z dziękczynieniem, w Jego dziedzińce z chwałą. Dziękujcie Mu, błogosławcie Jego imię. Bo Pan jest dobry, Jego miłosierdzie trwa na wieki, a Jego wierność przez wszystkie pokolenia. Wchodźcie w bramy z dziękczynieniem, to protokół dostępu. Wdzięczność otwiera drzwi.
W dziedzińce z chwałą kontynuuje. Dzięki prowadzi do uwielbienia. Dziękujcie Mu, błogosławcie imię. To podwójna akcja. Dziękczynienie i błogosławienie. Bo Pan jest dobry, daje powód. Jego natura jest podstawą wdzięczności. Miłosierdzie na wieki i wierność przez pokolenia to trwałe atrybuty. Dzisiaj wchodząc w Boże obecność o świcie, wchodź z dziękczynieniem, nie prośbami. Bramy otwierają się dla wdzięcznych serc, nie narzekających ust. Tego poranka dziękuj, zanim prosisz. Chwal, zanim błagasz. Dobry jest fundamentalną prawdą. Nie czasami dobry, ale zawsze dobry. Miłosierdzie na wieki oznacza nigdy się nie kończy. Wierność przez pokolenia gwarantuje ciągłość. Psalm 92, wersety 1 i 2 proklamują: Dobrze jest dziękować Panu i śpiewać chwały Twojemu imieniu, Najwyższy. Głosić rano Twoją łaskawość i Twoją wierność każdej nocy. Dobrze jest dziękować, nie tylko obowiązek, ale dobro dla Ciebie. Panu nie abstrakcji, ale osobie i śpiewać chwały dodaje radość. Twojemu imieniu Najwyższy uznaje supremację. Głosić ranko łaskawość ustanawia poranny priorytet. Pierwsza rzecz o świcie. I wierność każdej nocy tworzy ramy. Dzień zaczyna i kończy dziękczynieniem. Dzisiaj dziękczynienie nie jest ciężarem, ale dobre dla Twojej duszy. Dobrze jest znaczy korzystne, pomocne, uzdrawiające dla Ciebie. Tego poranka głoś łaskawość, zanim wstaniesz z łóżka. Łaskawość to hesed, wierna miłość przymierza, która nigdy nie zawodzi. Rano to boker, świt, gdy światło zwycięża ciemność. Rozpocznij ten przejście od nocy do dnia, głosząc łaskawość głośno. Psalm 34, werset 1 postanawia: Będę błogosławił Pana w każdym czasie, Jego chwała zawsze w moich ustach. Będę błogosławił to decyzja woli, nie czekanie na uczucie, ale wybór. Pana w każdym czasie eliminuje wyjątki, dobre czasy i trudne. Jego chwała zawsze w ustach to stała praktyka. Nie okazjonalna, ale ciągła. Dzisiaj Dawid napisał to uciekając przed Abimelchem w strachu i niebezpieczeństwie. Jednak postanowił błogosławić w każdym czasie, nie tylko w bezpieczeństwie.
W każdym czasie to F. Każda konkretna sytuacja bez wyjątku. Tego poranka, niezależnie co się dzieje, decydujesz błogosławić. Zawsze w ustach sugeruje wyrażenie głośne. Nie tylko myśli, ale słowa. Gdy usta mówią chwałę pomimo problemów, serce podąża za ustami. Będę to przyszły czas. Zobowiązanie na przyszłość, zaczynające się teraz. Rozpocznij ten dzień postanowieniem błogosławić, niezależnie od okoliczności. Psalm 136 pokazuje wzór. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. To refren powtarzany 26 razy w tym psalmie. Dziękujcie Panu za stworzenie, za wybawienie, za prowadzenie. Każdy wers kończy się, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. Dzisiaj struktura tego psalmu uczy stałego dziękczynienia. Nie raz, ale wielokrotnie przez dzień. Nie sporadycznie, ale rytmicznie. Dobry jest potwierdzeniem charakteru. Miłosierdzie Hesed jest demonstracją. Na wieki to olam, wieczność bez końca. Tego poranka utwórz własny Psalm 136. Dziękuję Panu za nowy dzień, bo miłosierdzie na wieki. Dziękuję za zdrowie, za rodzinę, za dom, za jedzenie. Każde dziękuję kończy potwierdzeniem miłosierdzia wiecznego. Powtarzanie utrwala w umyśle. Rytmiczne dziękczynienie kształtuje perspektywę. Zacznij ten dzień listą dziękczynienia z refrenem miłosierdzie na wieki. Filipian 4, wersety 6 i 7 łączą wdzięczność z spokojem. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem składajcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie strzegł waszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Nie troszczcie o nic, nakazuje eliminację niepokoju. We wszystkim przez modlitwę z dziękczynieniem pokazuje metodę. Składajcie prośby, ale z dziękczynieniem, nie tylko prośbami. A pokój Boży jest rezultatem przekraczający zrozumienie logiki.
Będzie strzegł jak strażnik wojskowy serc i umysłów w Chrystusie. Dzisiaj poranny pokój przychodzi nie z braku problemów, ale z dziękczynienia pomimo problemów. Z dziękczynieniem to meta Eucharystias, modlitwa owija w wdzięczność. Tego poranka, gdy zaczniesz niepokój o dzień, zatrzymaj się i dziękuj. Nie ignoruj problemy, ale dziękuj przed i po przedstawieniu ich Bogu. Pokój, który przewyższa zrozumienie, to nadprzyrodzony, nielogiczny, ale rzeczywisty. Strzegł pfrureo, garnizon wojskowy stojący na straży. Kolosjan 3, wersety 15 i 17 instruują. I niech pokój Boży, do którego zostaliście powołani w jednym ciele, rządzi w waszych sercach. I bądźcie wdzięczni. Cokolwiek czynicie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Niech pokój rządzi, to brabeuo, arbiter decydujący. I bądźcie wdzięczni łączy pokój z wdzięcznością nierozerwalnie. Cokolwiek czynicie, wszystko w imieniu Pana. Dziękując Bogu Ojcu przez Niego, zamyka koło. Wszystko owija w dziękczynienie. Dzisiaj wdzięczność nie jest okazjonalnym aktem, ale ciągłą postawą. Pokój rządzi oznacza, gdy dwie emocje konkurują. Pokój arbiter. Tego poranka niech pokój Boży decyduje, nie strach ani niepokój. Bądźcie wdzięczni to Eucharystoi. Charakterystyka stała, nieczasowa. Wszystko słowem i czynem owija w dziękczynienie Bogu. Dziękując przez Chrystusa uznaje, że On jest pośrednikiem. Rozpocznij dzień, postanawiając, że wszystko dzisiaj będzie dziękczynieniem Ojcu. Łukasz 17, wersety 12 do 19 opowiadają o 10 trędowatych. 10 mężczyzn, którzy byli trędowaci, wyszło mu naprzeciw. Został uzdrowiony tylko jeden z nich. Wrócił, chwaląc Boga głośnym głosem. Jezus odpowiedział: czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? 10 oczyszczonych, ale tylko jeden wrócił dziękować. Jeden wrócił, chwaląc Boga głośnym głosem. Padł na twarz u stóp Jezusa.
Jezus zauważył brak 9. Gdzie jest 9? Pytanie pełne rozczarowania. Dzisiaj 90% otrzymało, ale nie podziękowało. Tylko 10% miało wdzięczne serce, aby wrócić. Tego poranka nie bądź jak 9, którzy wzięli błogosławieństwo i poszli. Bądź jak jeden, który wrócił z wdzięcznością. Głośnym głosem, nie po cichu, ale publicznie. Padł na twarz skrajne pokorze. Jezus wyróżnił jego wiarę. Wiara twoja cię uzdrowiła, powiedział. Wdzięczność nie tylko uprzejmość, ale wyraz wiary. Rozpocznij dzień, będąc tym jednym z 10, który dziękuje. Psalm 103, wersety 1-5 wzywa duszę. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co we mnie, święte Jego imię. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj wszystkich Jego dobrodziejstw, który przebacza wszystkie Twoje nieprawości, który leczy wszystkie Twoje choroby, który odkupuje Twoje życie od zagłady, który wieńczy Cię łaską i miłosierdziem, który nasyca dobre Twoje pragnienie. Błogosław duszo to rozkazywanie samemu sobie, świadoma decyzja. Wszystko, co we mnie, oznacza całe istnienie, niepodzielone, ale jednolite. Nie zapominaj dobrodziejstw, to walka z naturalną tendencją zapominania, który przebacza nieprawości, leczy choroby, odkupuje życie, wieńczy łaską, nasyca pragnienie to 5 konkretnych dobrodziejstw. Dzisiaj poranna wdzięczność jest celową decyzją rozkazywania duszy. Dusza moja nie współpracuje automatycznie, musisz świadomie ją kierować. Tego poranka powiedz swojej duszy: błogosław Pana. Wymień konkretne dobrodziejstwa. Przebaczenie jest pierwsze. Bez przebaczenia wszystko inne nie ma znaczenia. Leczy choroby, odkupuje życie, wieńczy łaską, nasyca pragnienie. Każdy jeden wystarczający powód do wiecznej wdzięczności. Efezjan 5, wersety 19 i 20 zachęcają, przemawiając do siebie w psalmach i hymnach i pieśniach duchowych, śpiewając i wysławiając Pana w waszych sercach, dziękując zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przemawiając do siebie w psalmach, hymnach, pieśniach duchowych, sugeruje różnorodność wyrażenia. Śpiewając i wysławiając Pana w sercach, wnosi muzyczność. Dziękując zawsze za wszystko, to pełne objęcie, zawsze, nie czasami.
Bogu Ojcu w imieniu Pana Jezusa identyfikuje kierunek i pośrednika. Dzisiaj wdzięczność może być wyrażana na wiele sposobów. Psalm czytany, hymn śpiewany. Tego poranka niech Twoje pierwsze słowa będą psalmem wdzięczności. Śpiewaj nawet jeśli głos niedoskonały. Bóg ceni szczerość, nie jakość głosu. Zawsze za wszystko to dwa absoluty. Żaden czas wyjęty, żadna rzecz wykluczona. W imieniu Jezusa oznacza przez Jego zasługi, nie Twoje. Objawienie 4, wersety 9 do 11 pokazują wieczną wdzięczność. I kiedykolwiek istoty żywe oddają chwałę i cześć i dziękczynienie temu, który siedzi na tronie. 24 starszych pada przed tym, który siedzi na tronie, mówiąc: godzien jesteś, Panie, przyjąć chwałę i cześć i moc. Istoty żywe oddają dziękczynienie temu na tronie nieustannie. 24 starszych pada, oddając korony. Godzien jesteś przyjąć chwałę. Dzisiaj to, co robisz o świcie na ziemi, jest próbą tego, co będzie wiecznie. Dziękczynienie w niebie nigdy się nie kończy. Ciągłe uznawanie wartości Boga. Kiedykolwiek to chopotan, za każdym razem bez wyjątku. Tego poranka Twoje dziękczynienie łączy z niebiańskim chórem. Godzien jesteś przyjąć chwałę, cześć, moc, dziękczynienie. Pada przed tronem to skrajna cześć, korony składa uznając go jedynym godnym. Rozpocznij dzień poranny z perspektywą wieczności. Dziękczynienie teraz jest treningiem na zawsze. Módlmy się razem teraz. Panie, budzę się z wdzięcznością, nie narzekaniem. Pierwsza myśl jest dziękczynienia. Za wszystko dziękuję, taka jest Twoja wola względem mnie. Wchodzę w bramy z dziękczynieniem, w dziedzińce z chwałą. Dziękuję Ci. Błogosławię Twoje imię, bo jesteś dobry. Dobrze jest dziękować Tobie, głoszę rano Twoją łaskawość. Wierna miłość, która nigdy nie zawodzi, nowe każdego świtu. Będę błogosławił w każdym czasie. Twoja chwała zawsze w ustach, niezależnie od okoliczności dzisiaj. Wybieram dziękować. Dziękuję, bo miłosierdzie na wieki za każde błogosławieństwo. Powtarzam dzięki Ci, Panie. Hesed Twoje trwa wiecznie. Nie troszczę się o nic. We wszystkim z dziękczynieniem składam prośby. Pokój Boży, przewyższający zrozumienie, strzeże serca i umysłu. Niech pokój Boży rządzi. Jestem wdzięczny.
Cokolwiek czynię dzisiaj, wszystko w imieniu Pana Jezusa dziękując. Nie będę jak dziewięciu, którzy nie wrócili, ale jak jeden, który wrócił chwaląc głośnym głosem. Błogosław duszo Pana, nie zapominaj dobrodziejstw. Przebacza nieprawości, leczy choroby, odkupuje życie, wieńczy łaską, nasyca pragnienie. Wszystkie powody do wdzięczności. Dziękuję zawsze za wszystko Ojcu, w imieniu Jezusa. Godzien jesteś przyjąć chwałę, cześć, moc, dziękczynienie. Łączę z niebiańskim chórem tego świtu. Dziękuję za moc wdzięczności, która przekształca poranek. W imieniu Jezusa. Amen. Umiłowany, zacząłeś dzień z wdzięcznością, więc kontynuuj przez wszystkie godziny. Gdy narzekanie próbuje przyjść, świadomie zamień na dziękczynienie. Prowadź dziennik wdzięczności. Zapisuj codziennie 3 nowe błogosławieństwa. To, co piszesz, utrwala się w umyśle głębiej. Dziękuj głośno, nie tylko w myślach. Słowa wypowiedziane mają moc kształtować rzeczywistość. Gdy dzień staje się trudny, dziękuj jeszcze bardziej. Nie czekaj, aż wszystko doskonałe. Dziękuj pomimo. Jeśli obudziłeś się z wdzięcznością dziś, napisz: dziękuję Bogu. Niech każdy świt znajdzie Cię dziękującego. Wdzięczność przekształca wszystko. Zawsze. Amen i amen.